Ale teraz możemy przejść do spotkania, od razu lecimy na Overpassa.
Wow!
Nine kontra Liquid, rozpoczynamy tego majora dla tej polskiej ekipy.
Oj, tak niemal punktualnie rozpoczynamy to spotkanie. Pierwsze dla Nawrota i jego podopiecznych. Mapa The Overpass. Nasi rozpoczną po stronie defensywnej, gdzie czujemy się na Overpassie na pewno solidnie. Z tą grą w ataku mieliśmy problemy, ale na razie nie ma co o tym gadać. Hades jako pierwszy kontakt, ale Kindar na pewno jeden z najlepszych entry fragerów na świecie i to właśnie on daje pierwszego fraga. Od razu przyspieszenie zawodników Tero, chociaż jest flash od Mynia, żeby zatrzymać na moment to wyjście. Ale jest smoke, Mynio nie chciał przebijać indywidualnie, nie chciał być tutaj bohaterem. Poczekali chwilę terroryści, spodziewają się, że po tym flashu może być jakiś skrót, ale nic z tego. Jest podejście do B S A, na razie nieskuteczni nasi. Już widzimy, co się wydarzyło, nasi będą to odbijali, ale to będzie runda bardzo trudna do odbicia. Wydaje się, że cała czwórka od strony Respa C T, czy to jest w ogóle możliwe, żeby w takiej sytuacji odbić, kiedy pięciu terrorystów będzie się tutaj bronić? No zobaczmy, Goofy zdaje się jako pierwszy, ale powinien wiedzieć, gdzie będzie Jekindar.
Wow.
Doskonale Goofy, chociaż szybko odpowiedź od Nafa, który też tutaj łata dziury, zatem Mynio i Kejta dwójka zostaje. Będzie tu bardzo ciężko, Naf, skuteczny hat-trick Nafa. I tym no, jest tam ważny smoke defensywny u Kylara, który na pewno może pomóc. Cały czas kontroluje długą Hades, będzie miał dobrą pozycję, żeby zaskoczyć w razie czego. A terroryści będą musieli atakować. Szuka już Olek. Gotowy jest na podjęcie walki, zerka w stronę długiej, tu nikogo nie ma, Hades, jest frag i asysta Hadesa.
Wow!
Na podchodzi bliżej, wie o snajperze naszego zespołu, ale jest też asekuracja.
Nie ma czasu.
Mynio z eliminacją, Osi zostaje sam, patrzy na zegarek, a tutaj nie ma już czasu, by atakować bombsite'a. No, może za chwilę będzie przygotowany z flashem, bo on takiego jednego ma.
A więc doskonale. Kej ma Palaka. Kej ma Palaka w tym wszystkim jeszcze do dyspozycji. To będzie być może naj, no, najważniejszy granat w tej rundzie, jaki zobaczymy. O, Hades!
Ojeju!
Teraz pomyłka i czy czasem terroryści nie, właśnie nie będą wykorzystywali tej opcji, bo otwiera się połowa mapy, można rotować.
Wracają, tak, wracają na górę, będzie fake na bombsite dolnym i będzie powrót na Kylara. Oj, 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 piętnaście sekund. Mynio jednak wie, co się dzieje, on wraca, on zdąży, on zdąży wrócić na górę, żeby pomóc.
Mało czasu.
To będzie szansa, żeby tu jeszcze się uratować. Jako pierwszy kontakt właśnie Mynio, pomba leży, dziesięć sekund, bardzo mało czasu, a tu jeszcze był Kylar, chociaż pomylił się fatalnie Polak.
O! Czas, czas, czas!
No i teraz będzie okazja, ale niestety doskonale asekurował Nitro. Ojeju, co się teraz stało? Ten niecelny strzał Hadesa. Być może ta przerwa techniczna gdzieś troszkę mu weszła do głowy, trochę mu przeszkodziło teraz we fragowaniu i wszystko w rękach Kejo. On z defuzem, ale bez granatów i wie, że tutaj nie ma czego szukać.
Tu zbyt wielu.
Drużyna komunikacyjnie, doskonale aimowo przecież, bo też po prostu strzelają heady. I nasi muszą sobie z tym po prostu radzić. Mynio wciąż dość agresywnie, ale jest eliminacja. To jest przewaga czterech na trzech i Trafił Eliża, nie tego zawodnika, który często chodzi sam, czyli Jekindara, prawda?
Zaskoczył. Ale to jest dużo informacji, zobacz, mynio tak naprawdę teraz jeszcze sprawdzi długą, możemy zostać trójkowo na bombsite B, a tam chce atakować Liquid, tam już są dorzucane granaty, ale to jest ta kolejna ogromna szansa dla Nine, no teraz trzeba to zrobić, trzeba to ugrać. Hades, uważaj, bo tam już rywal był wcelowany, flash dorzucony od Hadesa, terroryści znów to zatrzymanie, ale Hades tym razem trafił, bomba podkładana, Osi, pomyłka od niego, och, monitor czy zgasł, czy nie, to nie ma znaczenia.
Oj, oj, oj. Oj! Często zawodnicy Ważne, że
Zawodnicy to robią, podchodzą pod Monstera tak agresywnie, z opcją nawet ewakuacji, tak też było tym razem, po tej wymianie. No i znów ważna pozycja, teraz kylar widział rywala, blisko eliminacji, Kindar poobijany, ale wiemy przynajmniej, że cały czas pod tym bombsite'em B ktoś czeka, ale teraz wychylenie bez niczego i to działa! Widzieliśmy też bombę, Elisz także oberwał, ale Kej musi uważać, bo tych H P nie ma zbyt wiele.
No tak, ciekawy pomysł z tym podejściem. Przejmujemy inicjatywę. Gdzieś zaczynamy wracać do tej swojej gry, prawda? No trochę, trochę późno, ale tu oczywiście wszystko jeszcze jest do odwrócenia. Możemy w tym spotkaniu wrócić, to jest pewne. Trzeba mocno wierzyć i mocno kibicować. A tymczasem terroryści szykują się do wejścia na bombsite B już trójkowo od strony Monstera. Jest na gnieździe Hades, ale on pilnuje wejścia od galerii. Także tu musimy być bardzo ostrożni. Niewiele mamy tu przestrzeni. Dorzucony smoke w bombsite. Sprytnie skanował mynio, ale dobrze też przygotowany Elisz. Bomba będzie podłożona. Mamy trzech na trzech. Tu wciąż jeszcze w wodzie jeden z naszych. Okej, jednak tylko piętnaście punktów życia na koncie. Jak chcemy to odbić? Mamy dwa flesze. To też może się przydać, ale Elisz doskonale. Zanim ten flash poleciał, niestety Kej nie daje rady. Dwa trafienia Eliża, to zrobiło robotę. No i teraz dwójkowo próbujemy. Celnie Hades, udało się. Prosto w głowę kylar po raz kolejny dla naszego zespołu i wszystko w rękach Nafa.
Tylko na...
Nie trafia Hades, ale zbiera informacje. Mamy też defuza u Kylara, to istotne.
Takie!
Kylar prosto w głowę, odbijamy to w sytuacji dwóch na trzech. Będzie oczywiście czas na rozbrojenie bomby i to będzie trzeci punkt dla Nine.
Spokojnie poradzili sobie z zawodnikiem Nine.
Wyszarpany rywal.
No my reagujemy, mynio sprawdza łącznik.
Teraz usłyszę kroki, słyszę kroki Nafa rotującego do bombsite'u A i da znać.
I już jest Goofy rotujący.
I zobacz, że już trzech zawodników naszych będzie na bombsite A.
Tak, tak.
Leci flash na długą, ustawia się sprytnie bardzo Hades, tylko jeżeli ktoś podejdzie od łazienek, za chwilę będzie niebezpiecznie, ależ się posypały fragi dla nas. Tu jeszcze Osi, ale Goofy był na posterunku, trzech na jednego. Jekinder zostaje sam ten namierzony. dziesięć H P tylko stracił przy tej walce, ale bomba leży. Jekinder ma jednak chrapkę na to, żeby tu jeszcze powalczyć w tej rundzie, ale dostaje po głowie, ależ strzał. Kto tam trafił? To Goofy po raz kolejny. No ależ było blisko, by tego fraga zdobył, ale Jekinder, jemu pozostaje zachowanie A K, on ma pały, cały zestaw granatów, więc to zachowanie broni będzie dla niego sensowne. Ciężko byłoby mu w tym klaczu powalczyć.
Który może gdzieś Kindara zepchnąć z tej pozycji, wypchnąć, żeby zagrał bardziej defensywnie, ale nie, on będzie podchodził.
Bomba przecież leżała.
Tutaj jednak Hades wcelowany.
Czy on widział, czy nie? To jest dobre pytanie.
No właśnie tak podchodzi, mam wrażenie, jakby zauważył teraz na pewno, bo jest eliminacja, ale ruszają terroryści, dobry ten flash, to może być problem, och, całe szczęście, jest ta walka, Hades trafił, to też istotne, bo dzięki temu jest dwóch na dwóch, bo zrobiło się bardzo niebezpiecznie.
Tak jest, było tutaj bardzo groźnie. Kylar tuż przy tym smoku, czeka też Mynio na to, co się może wydarzyć. Nie wiem, czy nie namierzył tam Osiego. Przypadkiem tak, teraz na pewno wie o nim, tylko że tu jest jeszcze jeden zawodnik, tu jest Jekinder na blisko.
Tak.
Próbuje bejtować Mynio, granat na Osiego za chwilę pewnie poleci, ale Jekinder doskonale, Kylar, ach, niestety, Osi agresywnie od razu reaguje, a tu jeszcze z fleszami, flash poleciał, Hades pikowo zobaczył, co się dzieje, wie, że blisko są już rywala, ci chcą executa robić, tymczasem puszczony jeden z zawodników, tu na plecach Kylar, ależ flesze się posypały.
Bliżej, on tu jest, nie?
I dzięki temu mamy eliminację, jeszcze podniesiony Akacz, ale na plecach pojawia się Nafi. Nam będzie tutaj ciężko, chociaż eliminacja dla Keja. Tego smoka podchodzi Goofy w międzyczasie. Osi już chce tam zerkać w tym kierunku. Namierzony Nitro, za chwilę pomoże Kej. Ale Osi asekurował cały czas. Frag dla Goofiego, ten chowa się w smoku. Naf też się nieco pogubił. O, wow, wow, Goofy! Ależ to był frag i teraz to jest jeden na jednego. Pytanie, gdzie jest ostatni rywal, a Mynio? Tuż, tuż na łazienkach, plantowana bomba na raz, po, po, pozwoli zaplantować ją rywalowi Mynio i teraz O C wycofuje na spokojnie, chce to wszystko rozgrywać, O C chce wychylić, O C niestety tym razem trafił, a zatem wynik gra naprawdę dobre spotkanie.
Które dzisiaj Tak jest i widać, że Elish z inicjatywą sprawdza, będzie starcie z Myniem, kto będzie górą, niestety Elish. I to już jest przewaga zespołu Liquid, no dobrze byłoby wejść na bombsite, podłożyć bombę, bo rywale mają defa, ale tam nie ma smoka, by taką bombę rozbrać właśnie w dymie. No to może byłaby jakaś szansa, ale jak tu podejść na bombsite? Kej ustawiony pod bombsite, a i może teraz po tej presji Kej będzie miał szansę, by złapać któregokolwiek zawodników, antyterroryści kontrują, ale są kłopoty strzeleckie. Kej trafił na bombsite A i dzięki temu mamy przewagę czterech na dwóch, ale Nitro jest jeszcze na B, czterdzieści sekund, jaka decyzja, jak chcemy to rozgrywać, bo pojawia się chyba rotacja, Kej zajął bombsite A i tak, mamy tam miejsce, mamy czas, by przerotować, gdzie bombsite A jest pod kontrolą Polaka.
Tak, jeszcze w dodatku Kylar trzyma rotację zawodników antyterrorystów. Nitron z defusem będzie chciał dołączyć do kolegi. Już namierzony z pewnością Nitro, a Kylar gra to wszystko na czas. Plantowana paczka przez Goofiego. Kej zajął agresywną pozycję, w końcu frag dla Nitro. Teraz ważne starcie na szczęście. Kej sobie radzi znakomicie i nie chce odpuścić Kej. Dojeżdżając swojego rywala, walczy Nitro, ale Kej hat-trick na bombsite A i mamy...
Trzeba uważać, gdyby tam Elish jeszcze podchodził ze wsparciem od Osiego, żebyśmy jej nie stracili gdzieś w takim nieprzyjemnym miejscu, bo później trzeba będzie walczyć najpierw o bombę, a później dopiero o bombsite.
No jest już na blisko. To jest ważny pojedynek.
Jest wsparcie.
No nie, musimy tę pozycję sprawdzić. Na razie podsadzka.
O, ciężko, ciężko będzie zaskoczyć, ale nie chwila, moment, och, była szansa! Ale niestety Elish fraguje, O C jeszcze to asekuruje, no te błyskowe na O C nie zadziałają, to pewne, on może fragować, teraz jeszcze zauważył Polaka, który jest bardzo blisko, O C niestety znów skutecznie zostaje tylko Goofy.
Ach, ta runda. Gdyby tam Hades trafił, no niesamowite.
Jak często takie naprawdę delikatne po prostu rzeczy sprawiają, że tracimy zawodników, że nie wygrywamy rundy. Teraz no też taki błąd Keja, który miał okazję, żeby trafić, ale potem wychylił z granatem w ręku, był taki wychylony, prawda? To też nie przystoi w takim meczu, na takim poziomie rozgrywek. I też mam wrażenie, że mimo tego, że początek O C może miał ciężki, ale no tak, dobrze flashował na pewno, to też myślę, że podniosło go na duchu i nie ma słabych punktów Liquid po prostu w tym spotkaniu. Zdarzają się błędy, jasne, ale te błędy są błyskawicznie naprawiane i po prostu nie ma tutaj jak walczyć. Teraz jednak poczekajmy, bo podejście do bombsite'u B, N A F wyeliminowany, to jest dwóch na trzech. No teoretycznie do bombsite'u B powinno udać się wejść. Skan od Mynia, był strzał Osiego. trzydzieści sekund, nie mamy jednak granatów. No można podłożyć bombę, to zawsze coś, chociaż granat dla Hadesa będzie bolesny? Nie. Nie trafiony ten nade, przerzucony nieco.
Ma smoka. Ma smoka, więc może gdzieś tutaj przytuli się w tym bombsite do ściany. No i poczekać, poczekać, bo ciężko mu stąd uciekać. Oczywiście on nie wie, gdzie są rywale, że te A W P mogą być przecież wcelowane. Mynio asekuruje. No i teraz potrzebujemy chociaż takiej jednej eliminacji. Blisko, blisko, ale jest dojazd od Eliża. Mynio nie był w stanie zasekurować kilku pozycji równocześnie niestety, ale w tej sytuacji, pomimo podłożonej bomby, to także jest punkt dla Liquid.
Sześć punktów też dla nas na to, by w tym meczu jeszcze wrócić, powalczyć dogrywkę, chociaż to będzie dla nas naprawdę bardzo trudne. A tym bardziej, że za chwilę zapewne Osi dołoży fraga.
A. Bez niczego, bez niczego, bez flesza nawet Hades w tej sytuacji to nie może zadziałać. Mynio z odpowiedzią i Mynio wie, że tu O C cały czas był blisko. Czy jakiś skan? No Mynio też na razie indywidualnie od łącznika jeszcze nikt nawet nie ma możliwości, by podejść tam, asekuruje tę pozycję Elish, ale przynajmniej jest wyrównanie. No poczeka, poczeka Mynio, no nie może podejmować ryzyka w takim momencie. To jest zrozumiałe. A tutaj dwójkowo Polacy też przy Monsterze. Jest to podejście i Nitro dorzuca granat. Teraz to full auto, ale to full auto od Nafa. Zbyt dobre, zbyt mocne. My niestety, ale w takich sytuacjach po prostu nie fragujemy.
Nie no, zobacz, jak oni się asekurują doskonale, prawda? Nitro, który no, od razu pozycji jasna, ale miał przygotowanego Palaka, od razu z, z tyłu wychyla N A F, by rozpętać tam burzę ze swojej czwórki. No doskonale się tutaj uzupełniają zawodnicy Teamu Liquid i po prostu nie ma podejścia. Zobaczmy, to wszystko jest po prostu przy, przygotowane perfekcyjnie. Ciężko się tak mierzyć z taką perfekcją. Liquid podczas tego turnieju do tej pory w fazie Challengers miało swoje naprawdę bardzo słabe mecze.
Tak.
Wyglądało momentami mizernie, ale mam wrażenie, że z meczu na mecz oni rośli w siłę i, i tutaj pff, rozgrywają niestety dziś najlepsze swoje spotkanie podczas tego Majora.
Wyglądają coraz lepiej.
Takie mam wrażenie. To oczywiście jedna mapa, ale to jest zbyt dobra gra całego zespołu.
Nie, no to, tak jest prawda. No oni męczyli się z Fluxo jeszcze niedawno, dwa do jednego, ale to było spotkanie, gdzie naprawdę y, trzeba było mieć odpowiednie podejście, żeby to obserwować.